Nie? Pa, tam się firanka ruszyła. Widziałeś to?
Tak, ale to wiatr.
Ja.
No ale efekt robi ładny.
Tu pisze z tym broniony, ja?
No.
Teren budowy. Co? Pa tu. Pa to.
Może kłódki? Ale póki co sprawdźmy, czy może tutaj przed wejściem samą K2, czy jest tutaj ktoś oprócz mnie i Roberta.
No K2, nie? Właściciel tego pałacu. Czy jest tu właściciel były tego pałacu?
No słuchaj, póki co cisza, ale myślę, że nie będziemy tak tutaj świecić lampami, tylko wbijamy do środka i w środku sobie rozstawimy siatkę, zrobimy sesję GhostTube'em i ewentualnie pochodzimy z K2. No ale to jest twoje drugie starcie z tym miejscem, nie?
No drugie, drugie.
Drugie, dobrze.
Coś tam widać, ale to...
No jakieś takie delikatne, to jakby się coś budziło. O! Chyba go obraziłem, bo powiedziałem, że delikatnie, to zrobił mocniej. Dobra, no cóż, kochani, nie tracimy czasu, połączymy się z wami, jak będziemy w środku.
No zobaczymy, co to jest. Co tu się uda nam nagrać. Kurwa.
Jesteśmy już w środku, ale
Nietoperz.
jest nietoperz.
Loto.
To widzę. No ale nie damy rady przemknąć po nim?
Nie wiem. A włącz. Włącz taka dwójka, no.
Poczekaj. Chciałbym przejść, gdzie jest sucho trochę.
To masz.
Nisko głowa i może się uda.
No ale no to non nie. Ostatnio go tu nie było, nie?
Piękne sklepienia, to jest już to, co się rzuca w oczy tutaj. No, ale mamy problem, bo mamy tego nietoperza.
Nie jest nietoperz, no.
Ale Robert mówi, żeby spróbować tutaj K2 już odpalić.
No bo tu jest najgorzej, nie? W tym miejscu.
Wiesz co, ja sobie także przesunę ten statyw tutaj.
No, a przesuń się go.
Ale widzę, że Gacek już chyba gdzieś poleciał, bo dawno, bo nie widać go tu, żeby teraz.
No właśnie, nie widać go. Czy jest tu z nami właściciel tego pałacu? Czy jest tu z nami właściciel tego pałacu? No byłeś tutaj kiedyś. Przenieśli cię w inne miejsce. No to woda ze ścian.
Mhm.
Co to? Co? Co ty gadasz?
Ty,
Wy to widzicie? Tu jest coś nie tak. Co jej się stało? Ty.
nie mam pojęcia.
Co jej się stało? Ja ci gadał, że to jest chore. No, oddalimy się od tego. My nawet nie wyszli na pierwsze piętro. Patrz, cicho jest. Nie, nie.
Ty, widziałeś? Niesamowite.
No, wiecie, co się dzieje z nim. W skoku. Ja mam tryb samolotowy.
Ale to i tak z tej odległości to byś nie łapał.
Tym bardziej, że to widzisz, słabnie. O, widzisz?
Dobra, mam pytanie do ciebie. Tam jest takie urządzenie, które nazywa się K2. One pokazuje, czy dany byt, dana dusza jest w pewnym miejscu. Nie będę ci zadawał dużo pytań, ja ci to dom... Co to? Może latarka? No nie. Nie głupiej. Nie baw się tą K2, tylko odpowiadaj na słowa.
Ale ja też mam takie wrażenie, że on się bawi tym, bo popatrz, jest spokój, teraz jest spokój, a przed chwilą to chciało ją rozwalić. Albo to krąży coś tutaj.
Jesteś właścicielem tego otóż pałacu, czy byłeś właścicielem? Daj do czerwonego. A jak nie, to daj do żółtego, jeśli masz siłę. Jesteś właścicielem, daj do żółtego jeszcze raz. Ku, chopie. Dobra, nie, dobra, dziękuję. Spokojnie. Spokojnie. Łukasz, co, zwiedzasz ten pałac? Czy wyłażymy do góry, czy nie włażymy do góry? Bo ja by powiedział, że ja by to zakończył ta eksploracja w tym momencie.
A mnie...
Masz swoja odpowiedź. Chcesz, to możemy iść do góry, możemy się pobawić, ale wiadomo, że ja tu już był, to jest drugie moje starcie.
Czy jesteś zły z tego powodu, że weszliśmy na twoją własność, że chodzimy po twoich włościach?
Daj do żółtego, jak tak, jesteś zły.
Jeżeli jesteśmy niemile widziani, proszę daj znać.
Do żółtego. Daj do żółtego. To stąd pójdziemy. Czyli chcesz, żeby my tu zrobili sesję, tak?
Ja mam na imię Łukasz, a ze mną jest Robert. Przychodzimy w pokoju i jesteśmy pokojowo nastawieni. Chcielibyśmy tylko obejrzeć twój pałac i ewentualnie skontaktować się z jakąś duszą, bo słyszeliśmy dużo informacji na temat, że tutaj coś jest.
I wyjdziemy stąd.
Czy możesz nam jasno potwierdzić, że to ty jesteś właścicielem tego pałacu i że nas rozumiesz?
Mamy...
Jeżeli tak, to podejdź do urządzenia, na które teraz tutaj świecę i które ma zapaloną lampkę zieloną. Jeżeli się do niego zbliżysz, to my to zauważymy i to będzie dla nas sygnał, że mamy stąd wychodzić.
Daj do czerwonego, jak nie chcesz, żebyśmy... Tak na zawołanie, patrz.
I koniec.
No i co? Nie chcę, żeby my tu byli. Lepiej stąd odejść. Zadam ci pytanie, ostatnie. Takie moje pytanie, jeśli chodzi o pałac. Straszyłeś tutaj okolicznych mieszkańców. Daj do czerwonego. Daj do czerwonego. Dawaj do czerwonego, no. Jeśli straszyłeś tu mieszkańców i byłeś tym właścicielem. Dawaj. Dawaj do czerwonego. No nie wstydź się. My ci nic nie zrobimy. My wiemy, że tutaj taka historia jest. Daj do czerwonego. Ja to sprawdzałem GhostTube'em, także już tu byłem raz. Daj do czerwonego.
Dobrze, ale te skoki są bardzo dziwne. Dobrze, czy możemy...
Możemy wyjść do góry. Daj do czerwonego, jak tak.
No, czyli milczy, nie możemy. Czy chcesz, żebyśmy się teraz stąd wynieśli, żebyśmy stąd poszli?
Jak chcesz, żebyśmy się stąd wynieśli, daj do czerwonego.
Nie życzysz sobie towarzystwa nas, ani ludzi żadnych? Nie chcesz, żeby się ktoś plątał po twoim tutaj dawnym majątku? To jakoś nam zasygnalizuj to, a wyjdziemy ewentualnie wtedy.
Musisz pobrać skądś energię i dać do tego czerwonego, jak chcesz, żeby myśmy nie wyszli do środka. Powiedziałeś przed chwilą, że mamy nie wchodzić tam do góry, tak? Daj do czerwonego. Jeszcze raz. No. Zainteresowałeś się nami, także my tylko chcemy wiedzieć i cię zostawimy w spokoju. Czemu dajesz do zielonego? Daj do czerwonego, jak nie chcesz. To chcesz, czy nie chcesz? Bo dajesz do zielonego. Czerwone pole jest na końcu tego wskaźnika. Coś jedzie.
A, nietoperz? Nietoperza nie widzę na razie. Byłaby szansa przemknąć.
Czy mogę pokazać? Nie.
Nie. Czy ten nietoperz miał za zadanie nas odstraszyć stąd? Czy strzeżesz tego miejsca? Strzeżesz swojego dawnego majątku, dlatego nie chcesz, żeby się tutaj ktokolwiek kręcił?
My jesteśmy w piwnicach. Daj znać, czy mamy dalej podążać i kontynuować, żeby się skontaktować z tobą, ale widać, że nie chcesz. Jak nie chcesz, daj do Proste, no nie wiem, co ci mu powiedzieć. Jak chcesz, Łukasz, no to ja raczej by nie właził do góry, bo ja po tej eksploracji ostatniej, to że miał tutaj dziwnie, dziwnie było mi. On to potwierdził teraz. Bo ja tu już był z GhostTube'em i ja powiem ci, już mi się chce wymiotować w tym momencie.
Dobrze, kochani, zatem jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda ten pałac, no niestety sami widzicie, musimy was odesłać do pierwszego odcinka, który jest u Roberta.
Nie możemy wleźć do środka, no. Nie chcę być, no chyba że Łukasz chce się sam go zwiedzić, no to ja nie pójdę do góry, bo widzicie sami, co się dzieje. Ghost, ja nie byłem tylko dwójki, no Ghost Tube'a.
Dobra.
Szwagier się zaczął jąkać.
Dobra, słuchaj, nie ma co, wychodzimy.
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 Zostawimy cię w spokoju.
Zostań w pokoju. Opuszczamy już twoje włości, nie będziemy się tutaj kręcić. Zostań tu, gdzie jesteś, nie masz prawa za nami podążać, a my już wychodzimy. Dziękuję ci bardzo za kontakt.
Patrz.
Chwila.
Patrz tu.
No mówię. Jezu, jak ja mam ochotę tam iść.
No, masz ochotę, chcesz to idź.
Ale rozumiesz, co to znaczy?
Ja nie idę.
Coś może mnie kusić znowu.
No, ja tam nie idę, bo ja się wiem, jak ja się źle czuł. Ja ci go dobrze, ja tu do tego pałacu trzeci raz podłożę.